Witam Państwa serdecznie w programie Nasze Sprawy. Dziś udaliśmy się do Łasku, aby porozmawiać m.in. o trwających inwestycjach, o szczepieniach, a także o nowym dyrektorze Łaskiego Domu Kultury. Moim gościem jest pan Michał Janiszewski, inspektor Urzędu Miejskiego w Łasku. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Michale, znajdujemy się na placu Szarych Szeregów w Kolumnie. Tutaj niejednokrotnie już rozmawialiśmy o tej inwestycji. Co aktualnie się tutaj dzieje?
Na placu budowy widać wzmożony ruch. Niedawno wykonawca zakończył prace ziemne, a to oznacza tyle, że każdego dnia mieszkańcy będą zauważać coraz to większe zmiany i postępy w budowie. Pojawiły się już pierwsze warstwy asfaltu, brukarze układają płyty chodnikowe. Również w tamtym kierunku warto się udać zobaczyć nową lokalizację pomnika harcerzy przy krzyżu. To miejsce również będzie na nowo zaaranżowane. A wszyscy, którzy chcieliby już porównać wizualizację z tym, jakie są efekty prac wykonawcy, warto odszukać na naszej stronie czy Facebooku projekty, właśnie wizualizacje. Miejmy nadzieję, że w czerwcu już sytuacja epidemiczna w kraju się poprawi i mieszkańcy nie tylko sami, ale też w towarzystwie bliskich rodzin, znajomych będą mogli korzystać z nowej enklawy zieleni i wypoczywać na zrewitalizowanym placu Szarych Szeregów w Kolumnie.
Panie Michale, miejmy nadzieję, że już ta ostra zima jest za nami. Na pewno odśnieżanie pochłonęło duże koszty.
Niestety oszczędności w tym roku na pewno nie będzie. Mrozy, opady śniegu dały nie tylko się we znaki kierowcom, ale także samorządom, które mocno to odczuły w swoich budżetach. Jako przykład podam, że w sezonie 2019-2020 gmina Łask wydała na akcję Zima 102 tysiące złotych, a od początku tego roku wydaliśmy już przeszło 860 tysięcy, więc widać tę ogromną różnicę, ale wiadomo, że na pogodę nie mamy wpływu, a musimy zadbać o bezpieczeństwo i komfort mieszkańców.
Czy te poniesione koszty w trakcie zimy nie wpłyną na ilość wykonywanych inwestycji przez cały rok?
Oczywiście wolelibyśmy mieć więcej oszczędności, zwłaszcza po tak trudnym roku jak 2020, ale nie zamierzamy spoczywać na laurach, dalej inwestujemy, a kolejne projekty są w drodze.
Teraz przeniesiemy się do Szkoły Podstawowej nr 5, aby zobaczyć, jak tam przebiega budowa Centrum do Sportu i Rekreacji. Panie Michale, wraz z odejściem zimy powróciły tutaj prace na budowie kompleksu sportowego przy Szkole Podstawowej nr 5.
Może obrazek za nami nie jest zbyt optymistyczny, wręcz pesymistyczny, ale żeby było pięknie, musi być na początku brzydko. Trzeba wszystko, co stare, zniszczone, zabrać, wyrwać i trwa obecnie równanie terenu, na którym powstaną boiska, bieżnie. Będzie boisko do siatkówki plażowej, bieżnia okulna trójtorowa, bieżnia prosta. Będzie można także trenować skok wzwyż, dal, pchnięcie kulą. Powstanie także siłownia zewnętrzna dla osób niepełnosprawnych oraz trybuny. Możemy oczekiwać nowego ogrodzenia, oświetlenia. Ten teren już nigdy nie będzie wyglądał jak teraz, więc myślę, że obrazki za nami zostaną już niedługo tylko takim przykrym wspomnieniem, a Łask będzie się cieszył z fajnego, pięknego centrum do trenowania lekkoatletyki i nie tylko.
Kiedy uczniowie i sportowcy będą mogli już tutaj trenować?
Wykonawca zadeklarował, że zakończy pracę do końca sierpnia bieżącego roku. Ja tylko dodam, że koszt całej inwestycji to 2,5 miliona złotych, z czego aż 2 miliony dofinansowała Unia Europejska.
Mam nadzieję, że pogoda już tutaj nie popsuje planów i prace będą mogły trwać do końca.
Oczywiście trzymamy kciuki za pogodę. Jak tylko warunki pozwolą, budowlańcy na pewno zrobią wszystko, żeby terminu dotrzymać, a nawet skończyć jeszcze wcześniej.
Drugą ważną inwestycją, która teraz trwa na terenie gminy Łask, to przebudowa i właściwie modernizacja kamienicy przy Łaskim Rynku.
Ta kamienica ma być reprezentacyjną kamienicą na Łaskim Rynku, od której ma się zacząć szeroko rozumiana rewitalizacja. Liczymy, że kolejne budynki będą rewitalizowane, a za nami pójdą też właściciele prywatni, którzy przyczynią się do odnowy centrum naszego miasta. Zostały pogłębione już piwnice. Jeszcze niedawno byliśmy właśnie i pokazywaliśmy mieszkańcom, jak wyglądają te prace na poziomie -1, a obecnie wykonawca zdjął dach i tam trwają zaawansowane prace. Zrewitalizowana kamienica będzie służyła przede wszystkim większości stowarzyszeń z terenu naszej gminy, ale to nie wszystko. Możemy oczekiwać powstania tam kawiarni.
Przypomnijmy jeszcze koszty rewitalizacji tej kamienicy.
Koszt jest niemały, bo aż 4,5 miliona złotych, a te środki pochodzą wyłącznie z budżetu naszego miasta. Szukamy dofinansowań.
Dopowiedzmy jeszcze, jakie są dalsze plany inwestycyjne gminy Łask, jakieś plany projektowe.
Oczywiście nie kończymy na tych inwestycjach, kolejne są w drodze. Ogłosiliśmy niedawno kolejne przetargi, między innymi na przebudowę drogi gminnej w kolonii Bałucz. Tam mieszkańcy mogą liczyć na nową nawierzchnię asfaltową na odcinku ponad 2 km. W Łasku pojawi się nowy parking na 31 pojazdów. Wiemy, że samochodów przybywa w każdym mieście. Dzisiaj praktycznie standardem jest to, że rodzina posiada minimum 2 samochody, więc naprawdę brakuje tych miejsc parkingowych. Nowy parking znajdzie się na ulicy Polnej przy komendzie policji w Łasku. To nie koniec, jak wiemy, każda inwestycja zaczyna się od projektu. Właśnie ogłosiliśmy przetarg na dokumentację techniczną dla kolejnych inwestycji. I są to drogi w Łasku, a także na terenie naszej gminy. Niedługo wyłonimy wykonawcę projektu na ulicę Tuwima i Chabrową w Łasku, drogę gminną w Sięganowie, także Kanarkowa w Wronowicach doczeka się projektu, Oraz Polna i Krótka w Okupie Małym.
W gminie Łask nie tylko się inwestuje, ale także remontuje. Przykładem są chodniki.
Nawierzchnie ulic niszczeją, chodniki także się zużywają, a zadaniem gminy jest właśnie nie tylko inwestować, ale także nadzorować, kontrolować i remontować tereny, które jej podlegają. Tak stało się w tym roku już. Zdążyliśmy wydać 160 tysięcy złotych na remont kilku odcinków chodników w Łasku, między innymi na Batorego, gdzie się teraz znajdujemy, a tutaj właśnie przy szkole oraz przy przedszkolu jesteśmy właścicielami dwóch może nie za długich, ale istotnych fragmentów ciągu pieszego. Chodniki zostały także wyremontowane przy ulicy Sienkiewicza, Pułaskiego, Południowej, Kilińskiego i Narutowicza w Łasku.
To z pewnością poprawi komfort poruszania się mieszkańców.
Oczywiście chcemy spacerować wygodnie, szczególnie mamy z wózkami czy kobiety na obcasach, ale każdy chciałby, żeby ten spacer był wygodny, komfortowy. Świat się zmienia i oczekiwania się zwiększają też mieszkańców. Chcemy prostych dróg, bez dziur, tak samo to dotyczy chodników.
Panie Michale, porozmawiajmy jeszcze krótko o egzaminach ósmoklasistów. Ilu uczniów na terenie gminy Łask przystąpiło do niego?
Może zacznę od tego, że organizacja egzaminów próbnych dla ósmoklasistów nie była obowiązkowa, jednak wszystkie nasze szkoły prowadzone przez gminę Łask przystąpiły do próbnych testów, a chęć udziału zadeklarowało 270 uczniów. Oczywiście wszystko odbywa się w ścisłym reżimie sanitarnym, ale wiemy, że pomimo tych trudnych, niesprzyjających warunków zdobyte doświadczenie na teście próbnym jest bezcenne i też oszczędzi nerwów. Miejmy nadzieję, będą lepsze wyniki. Uczniowie podejdą do tego bardziej optymistycznie, bo doświadczenia nie da się niczym zastąpić.
Będzie to dobre przygotowanie przed prawdziwym egzaminem.
Oczywiście do maja być może zostało dla niektórych, tak myślą, pewnie dużo czasu, ale ten czas płynie bardzo szybko, więc warto powtarzać, warto ćwiczyć. Jak już wspomniałem, to doświadczenie jest bezcenne.
Ze mną jest już pani Agnieszka Wolska, dyrektor Szkoły Podstawowej w Kolumnie. Witam serdecznie.
Witam serdecznie Panią i Państwa.
Pani dyrektor, jak przebiegają egzaminy próbne ósmych klas?
No jestem przede wszystkim bardzo szczęśliwa, że udało się te próbne egzaminy przeprowadzić w formie stacjonarnej, bo dla uczniów to jest nieocenione doświadczenie. Będą mogli czuć się swobodniej i mniej stresować podczas egzaminów w maju.
Ilu uczniów przystąpiło do egzaminu?
Do egzaminu przystąpiło 50 uczniów z 53 zgłoszonych do głównego egzaminu w maju. Nauczyciele będą mogli jeszcze skorygować jakieś błędy przy kodowaniu prac, przy pisaniu prac w już takich oryginalnych arkuszach przygotowanych przez Centralną Komisję Egzaminacyjną.
Jakie były wrażenia uczniów po napisaniu pierwszej części języka polskiego?
Raczej z języka polskiego byli zadowoleni. Dzisiaj był większy stres, jak to zwykle bywa, z królową nauk, matematyką. Tutaj już widać było wśród uczniów takie zaniepokojenie, ale oczywiście mamy też takich uczniów, dla których matematyka jest no, tym wiodącym przedmiotem, z którego są najlepsi.
Czy wiecie już, nad czym uczniowie jeszcze muszą popracować?
No na pewno zadania otwarte, tak? To się powtarza co roku, jeśli chodzi o matematykę. Zadania testowe sprawiają mniej kłopotów. Często jest tak, że uczeń, jeżeli już kompletnie nie wie, jaka jest odpowiedź, no to oczywiście próbuje szczęścia i strzela. Natomiast w zadaniach otwartych już niestety tak nie można postąpić. No i trzeba tutaj wykazać się rzetelną wiedzą.
Jak przebiega w ogóle nauka zdalna?
Przebiega w miarę dobrze, jeżeli można mówić o tej formie nauki, bo wiadomo, że nie jest to forma porównywalna z nauką stacjonarną. Na szczęście w tym roku udało nam się zorganizować to wszystko poprzez jedną platformę. Pracujemy na aplikacji Teams. Uczniowie w jednym miejscu mają wszystkie materiały. Nauczyciele przeszli szkolenia w tym zakresie, takie 13-godzinne, dodatkowo korzystali ze szkoleń lekcje Enter, to też takie szkolenia cyfrowe, które umożliwiają stosowanie różnych technik właśnie podczas zajęć zdalnych, więc te lekcje myślę, że są dużo ciekawsze. Niejednokrotnie uczniowie po ankietach wiemy, że mówią, że właśnie ta forma im się bardziej podoba, że są bardziej kreatywne te lekcje, więcej nauczyciele im pokazują na bieżąco, więc no oczywiście są też tacy uczniowie, dla których jest ta forma dużo trudniejsza i chyba tych jest więcej jednak. Brakuje kontaktów przede wszystkim społecznych.
Klasy 1-3 teraz będą musiały uczyć się w domach. To na pewno przysporzy trochę problemów.
No na pewno. Mamy już pewne doświadczenie, bo w listopadzie klasy 1-3 też w ten sposób się uczyły. No niemniej jednak, zwłaszcza dla tych maluchów, jest to trudna forma. Rodzice tutaj są niezbędni, gdzieś pomoc osób starszych. No wszyscy już wiemy, jak to wygląda, więc myślę, że będzie łatwiej. Mamy już poinstalowane wszystkie aplikacje, przećwiczone to. Natomiast no, chcielibyśmy, żeby jak najszybciej dzieci po tym okresie 3-tygodniowym wróciły do szkoły.
O czym uczniowie powinni pamiętać właśnie przystępując już do prawdziwego egzaminu ósmoklasistów?
No przede wszystkim pamiętać, żeby się dobrze wyspać. Zjeść dobre śniadanko, wziąć ze sobą przybory potrzebne do egzaminu. To długopis z czarnym wkładem, na matematykę linijka. Troszeczkę właśnie tego szczęścia też jest zawsze potrzebne. A myślę, że jeszcze jest tyle czasu, że zdołamy przygotować uczniów jak najlepiej, bo całe grono jest tutaj skoncentrowane właśnie na tym, no, żeby zrobić wszystko, żeby mimo tej formy nauki ten egzamin wypadł jak najlepiej.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Dziewczyny, jak się czujecie po części matematycznej?
Szczerze mówiąc, nie najgorzej. Trochę stres jest, ale to chyba na każdym egzaminie.
Ja też się czuję dobrze, nie jest źle. Generalnie no, stres wiadomo jest, tego się nie da uniknąć jednak, jak to na egzaminie.
A jak ta część pierwsza z polskiego Wam poszła?
Czy ja się stresowałam bardziej niż na matematyce, mimo że wolę polski, łatwiej mi przychodzi, ale no był to jednak, nie byłam jeszcze przygotowana do tej formuły, nie wiedziałam, co się dzieje.
Myślicie, że warto właśnie spróbować swoich sił podczas próbnego egzaminu?
Oczywiście, że warto, zawsze warto zobaczyć, na ile się nauczyliśmy przez ostatnie 8 lat i na pewno to będzie duże ułatwienie przed właściwym egzaminem.
A jak Wam w ogóle przebiega nauka zdalna w tym czasie?
No jest trudniej niż normalnie, ale już z czasem można się przyzwyczaić do tego. Tylko no, trzeba czasu. I to już.
A Tobie jak idzie nauka przy komputerze?
No wiadomo, że jest ciężej, inaczej jest, jak nie widzimy nauczycieli czy rówieśników na co dzień. Jest mniej mobilizacji na pewno i ciężej się skupić, ale jakoś sobie radzę.
Tęsknicie za tymi kontaktami właśnie z Waszymi kolegami, koleżankami?
No tak, to jest chyba najgorsze, szczerze mówiąc, że się nie widuje z nikim.
Panie Michale, obecnie mamy wciąż trudną sytuację, jest dużo zakażeń koronawirusem. Jak wygląda sytuacja szczepień na terenie gminy Łask?
Obserwujemy ten sam problem, co w całym kraju, czyli za mało szczepionek. Wszyscy czekamy, że w drugim kwartale tego roku dostawy się zwiększą. Obecnie łaski GPZOZ otrzymuje 60 dawek szczepionek, po 30 na pierwszą i drugą dawkę. Zapisy trwają. W marcu przewlekle chorzy już mogą być szczepieni, zapisywać się, jednak te szczepienia dla nich odbywają się w łaskim szpitalu. Równolegle trwają zapisy dla grupy wiekowej 65-69, a na koniec marca, dokładnie 25, ruszą ponowne zapisy dla grupy 70+.
Przypomnijmy jeszcze, gdzie mieszkańcy mogą się szczepić, gdzie mogą uzyskać wszelkie informacje.
W Łasku mamy dwa punkty szczepień, jest to Łaska Przychodnia na ulicy Polnej, a także Łaski Szpital. Wszelkie informacje można znaleźć na stronie rządowej gov.pl, ale także na naszej stronie samorządowej lask.pl i na Facebooku.
Panie Michale, zmieńmy nieco temat. Pojawiła się już informacja na temat nowego dyrektora Łaskiego Domu Kultury. Może nim zostać pani Magdalena Kelnerowska.
15 marca komisja konkursowa wyłoniła kandydata na stanowisko dyrektora Łaskiego Domu Kultury. Procedura wygląda następująco, że teraz pan burmistrz Łasku podejmie ostateczną decyzję o powołaniu kandydata na to stanowisko. Także musimy jeszcze się troszeczkę uzbroić w cierpliwość. Wytypowaną osobą została pani Magdalena Kelnerowska, która do tej pory pełniła obowiązki dyrektora Domu Kultury i jest wieloletnim, doświadczonym pracownikiem.
Myślę, że na tym kończymy nasz program. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy nieco Państwu informacje dotyczące gminy Łask. Dziękuję bardzo za uwagę. Moim gościem był pan Michał Janiszewski, inspektor Urzędu Miejskiego w Łasku. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję i do zobaczenia.